Siemaneczko widzowie. W dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie na krótki spacerek, co by zobaczyć okolicę oraz wykonamy unboxing niemieckiego używanego odkurzacza kupionego na OLX. Dobra, zaraz lecimy widzowie, tylko się wystram. No, także ubieramy buty i spierdalamy. No i ładnie. No i wychodzimy sobie. I taki proszę widoczek jest. No i z drugiej strony taki. Trzeba by było wyżej wejść, żeby zobaczyć lepiej, ale nie chce mi się kurwa. Z zewnątrz tak się prezentuje. Pozwólcie, że przybliżę. Tak kurwa, mieszkam w przedszkolu gościu. Jakbyś się zastanawiał, gdzie my w ogóle idziemy na ten spacer, to się kurwa nie zastanawiaj za dużo. Dobra widzowie, przerwa na szluga. Może tak nazwę odcinek po prostu. Ach, ławeczka. Wiecie co jest najgorsze w szlugach? Że się za szybko kończył. No, fajka mi się kończy, to jeszcze tak na szybko wspomnę, że niedawno odeszło od nas, wiadomo, dwóch aktorów z obsady Świata według Kiepskich i tak mi smutno się zrobiło i chciałem sobie, nie wiem, tak poszukać czegoś związanego z światem właśnie według Kiepskich, odświeżyć sobie i natrafiłem na kanał Imaginarium, który stworzył dwa odcinki dotyczące 10 najpotężniejszych postaci z uniwersum właśnie świata według Kiepskich. Dobre gówno, podlinkuję to w opisie albo wstawię gdzieś miniaturkę może do kliknięcia. Ewentualnie Franek wstawi. No, idziemy, idziemy, no i dotarliśmy nad jeziorko. No i cyk. Nie wiem, czy widzicie, ale tam dalej są żurawie. Żurawie, w sensie nie takie kurwa ptaki, tylko takie na budowie żurawie, wiecie, podnoszące duże rzeczy, ciężkie. Swoją drogą jestem tu może już 5-10 minut, widzę już piątą osobę, która biega mimo takiej pogody. Kurwa mać, aż mi głupio, że coś siedziałem na ławce, paliłem szlugi, a tam dwie osoby sobie biegały razem. Swoją drogą nie chwaliłem się, ale jestem artystą i robię sobie graffiti. Teraz przedstawię wam jedno, mam nadzieję, że wam się spodoba. Dopierdolone, no nie?
Jeszcze jak?
Tylko ktoś mi skurwysyn jakiś zamazał, ale i tak pięknie się prezentuje. Moja ukochana partia. No i w tym momencie przechodzimy do unboxingu tego kurwa odkurzacza. Zwie się on Cyklon Staubsauger 2400, kurwa. No i co?
Sprawdzimy, jak to gówno odkurza. Miejmy nadzieję, że lepiej niż Cyklon B. <laughs> Na pudełku możemy jeszcze przeczytać opis, iż to odkurzacz Cyklon 2400 z filtrem silnika i filtrem HEPA, podwójne filtrowanie odprowadzanego powietrza, bezworkowy odkurzacz Cyklon najnowszej generacji, bez konieczności kupowania wymiennych worków, bez dodatkowych kosztów, metalowa rura teleskopowa rozkładana do 87 cm długości. O kurwa, łatwo zdejmowany zbiornik pyłu o pojemności 1,2 litra. Dodatkowa siła ssąca dzięki zastosowaniu specjalnej dyszy. To sprawdzimy na pewno, kurwa. No i przejdźmy do unboxingu. Pudło rozjebane, bo to oczywiście jest używany odkurzacz, nie stać mnie na nowy. Proszę ja was. Cyk. I na pierwszy ogień idzie rura, pusta rura, czyli taka rura jak wszystkie moje były. <laughs> Szczotka. Ładna. No i ta teleskopowa pała, o której było na pudełku napisane. No i odkurzacz. Cyk. Cyklon, kurwa. 2400. Przepiękna maszyna. Po złożeniu prezentuje się tak. Elegancko. No i co? Sprawdźmy, czy działa. Jak skurwysyn! Dobra, sprawdźmy siłę ssącą odkurzacza. Jest wpyte! Teraz sprawdźmy, czy w ogóle odkurzacz kurwa odkurza. Żeby to zrobić, przypadkowo rozsypałem w chuj soli na podłogę i teraz sprawdzimy, czy to gówno odkurza. Ocena odkurzacza 10 kurwa na 10. Polecam każdemu Cyklon 2400. A dzisiaj sobie, widzowie, opierdolimy i ocenimy znowu pierożki z serem z Biedry. Ua. Wpierdalamy. Gorsze niż te z serem i jagodami. No ale dalej takie okej. 5,5 na 10.